Start. Halo? Dzień dobry? Halo? Halo? No.
Co ty chcesz? Macie zaraz potylicę zastrzelić?
Ja na wycieczkę.
Eee, jeszcze zapomniałem, że jestem przewodnikiem i dzisiaj umówiona wycieczka. Widzimy po prawej stronie na dole, a w ogóle jesteśmy na y, na strasznie przepraszam, y, jesteśmy na y, wzgórzu Zadupian i tutaj Zadupianie mieszkają i tutaj po prawej widzimy zadupiańską y, autostradę, która ma y, pięćset metrów długości. Naj, najkrótsza autostrada na świecie. A tutaj budują tam McDonalda, zaczęli nowego budować, a w tamtym apartamencie basen wybudowali. To już git, super atrakcja turystyczna. Ale najbardziej popularną atrakcją turystyczną to są dwie. To jest, no w sumie trzy. Cztery w sumie nawet. To jest ta wieża widokowa najwyższa na świecie. Mamy tam dziur, dziursko takie. Tam gdzie wiedźmy się paliło i je się wrzucało i, je, i zwłoki ich. A tam gdzie jest jaskinia, się rytuały robi. A, a ta czwarta atrakcja to jest ten most, bo uwaga, jak się przez niego przechodzi, to zawsze trzeba się przez niego wywalić. Nieważne, czy się wypłyło, czy nie, jak jeszcze czy każdy się wywraca. I to jest właśnie taka dziwna sprawa właśnie. I ten most w ogóle ciekawostka wybudował Jan Paweł drugi, Mieszko pierwszy.
Co jest?
Oni to zbudowali przy pomocy karpia. Karpie. Oni karpiami gwoździe. Nie? No, no to idziemy dalej. Tylko mówię właśnie. Ała. Da się do tego przyzwyczaić, bo ja tu nieraz przechodziłem, to wiadomo. Jak to się... Jak, dobra, nieważne. Um, no i tak, tutaj fajnie wszystko, tam w ogóle jakieś skoki w dal są robione. No. A taki ulubiony sport za Zadupian to jest skoki w dal z tej wieży radiowej. Skoki w dal, tak, to jest ulubiona, ulubiona dziedzina sportowa. No, no i tutaj trzeba wejść wyżej, że chcemy mieć lepsze widoki, tylko ta drabina jest trochę śliska.
Mhm.
Nie powiem, nie powiem, że nie. No. No i właśnie trzeba uważać, bo ta drabina jest troszkę źle skonstruowana. Pomocy.
Halo?